Wasza ekscelencjo, gra z panem to była dla mnie przyjemna.
No, no, dla mnie też.
Przyjemność odwzajemniona. Gratuluję, Wiedźminie.
No problema.
Dosyć profanowania gwinta!
Precz z nowymi frakcjami! Precz z nowymi frakcjami!
Zdaje się, że mamy kłopoty.
<laughs> Tu jest ciekawa akcja, uwierzcie mi.
Dupy w troki i hajda na Skellige wpierdalać zupę smoki!
<laughs>
Proszę o zachowanie spokoju i poskromienie języka.
Pies ci mordę lizał, Monier! Ręce precz od gwinta!
Jak myślicie, co Geralt tu będzie musiał zrobić?
Może zamiast drzeć gęby i wygrażać, powiecie, o co wam chodzi.
Mówiliśmy już i to nie jeden raz, ale nikt nas nie słuchał.
Ja wysłucham.
Gwint to stara gra. Jej zasady zostały stworzone przed wiekami.
Właśnie! Powstały wedle porządku natury.
<laughs>
Frakcje powinny być cztery. To jest optymalna liczba. Nie zgadzamy się na wprowadzanie nowych frakcji. Absolutnie! To opluwanie tradycji!
Uwaga, i teraz Geralt.
Ręce precz od gwinta!
Jeszcze nie? I...
Dosyć tego.
I...
Nie przyszliśmy gawędzić, tylko spuścić wpierdol w obronie tradycyjnych wartości. Dalej, chłopcy!
No i Geralt. Do dzieła.
Rozpierdolić!
Jednemu tak, że do końca życia będzie chodził do tyłu.
Wybijemy skurwielom tę nowe frakcje!
A kurwa, dostałem pierdol.
Do końca życia będzie chodził do tyłu.
Wiecie, kurwa!
Zapierdolę ich, a potem na nich
Zasrana panna skurwysynu!
Wiecie, kurwa!
Skurwysynu!
Wybijemy skurwielom!
A, leją mnie.
Jebnę mu tak, że do końca życia będzie chodził do tyłu.
Zapierdolę ich, a potem...
Geralt, co jest?
Skurwysynu!
Wybijemy skurwielom tę nowe frakcje! Zapierdolę ich, a potem na nich
A, drugi leży, jeszcze jeden.
Rozpierdolić!
No i potem macie.
Ochłonęliście trochę.
<laughs>
Kurwa, widzę potrójnie. A może nawet poczwórnie.
Dosyć tego! Wzywam gwardzistów.
Spoko, luz.
Spokojnie, hrabio.
<laughs>
Nieważne jak długo będziecie protestować i ile awantur wywołacie, i tak nie zatrzymacie zmian. Jeśli nie podobają wam się nowe zasady, to grajcie po swojemu, ale nie zabraniajcie bawić się innym tak jak lubią.
Weź nie pierdol.
Jak powiada mój przyjaciel Zoltan Chivay, jeśli jedna osoba mówi, że pierdolisz, to może się myli.
To jest dobre.
Ale jeśli kilka osób mówi, że pierdolisz, to znaczy, że pierdolisz.
<laughs> To jest w dupę.
Ktoś jeszcze uważa, że nie mam racji?
<laughs> Kurwa.
Zoltan Chivay? Co u niego słychać? Kopę lat go nie widziałem.
Zoltan ma się dobrze.
Uwaga wszyscy! Zmiana planów wycieczki! Idziemy teraz na wódkę ze znajomym Zoltana!
<laughs>
Panie i panowie, zaczekajcie. Przecież przed nami runda finałowa.
Jaka kurwa finałowa? Ja, jaki Rafiberg, niniejszym zgłaszam akces do turnieju i domagam się gry ze zwycięzcą. Raz na zawsze rozstrzygniemy, czy Skellige jest coś warte.
Okej.
Zgoda, ale proszę o cierpliwość. Najpierw rozegramy finał wstępny.
No dobrze. Jakiś czas później.
W finale wstępnym zagrają hrabia Monnier, reprezentujący frakcję Skellige, przeciwko Geraltowi z Rivii, również z talią Skellige.
No i to będzie pojedynek Skellige na Skellige.
Spełnia się marzenie mojego brata. Skellige w finale i to u obu graczy.
Życzę powodzenia.
Mm, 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 No i tu by pasowało. Tu by pasowało troszeczkę tą moją talię przerzedzić. No a kij w dupę gramy. Tum, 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 tum. I co my tu możemy powymieniać? To zostawimy. To zostawimy. Wszystko zostawiam. Chociaż tego mogłem wymienić. Mm-hmm. Ale trudno. Olaf, działasz. Mm, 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 mm. Wiedziałem, kurwa, że ten fiut na dzień dobry mi wyciągnie yy, pożogę. Ale to było tak na podpuchę. Teraz możemy podziałać. O, skurwisyn ma Awalacha.
No i co teraz? O, Cirianko mi przydupił. Mhm. To sobie zostawię na później. Tego fiuta bym mógł wywalić. Proszę. Czekajcie, tu mamy Olafa. Olaf, chodź. O, wpis do jebanego jeża mać. Uwaga, patrzcie. Chlast, chlast. I co mu zrobię? <laughs> Nie! Ale dałem dupy. Olaf, Olaf, kurwa, Olaf. <laughs> Fuck me. Wyskoczył mi tu Olaf i nie mogę zagrać swojej pożogi. Kurczę no. Cwaniaczek. Wiedział, że tu mam Olafa. Wiedział. On to wiedział. I w tym momencie, kochani, nie pozostaje mi nic innego jak... Hmm. Pas? Nie pas? Nie wiem, czy dobrze kalkuluję. Ten co już coś ściąga. Skurczysyn. No i co on teraz na to? Przeciwnik zepasował. No i gitara. Mój ruch. On ma trzy karty, ja mam dwie karty. Zobaczymy, czym zagra. Co wyciągnie. Kurwa, no nie miał szału. Może warto było pociągnąć. Ale nie, bo teraz uwaga. Teraz magia talii Skellige. A, szału nie ma. Szału nie ma. O, kurwa, co on wyciągnie?
Wiecie, co ja muszę zrobić? No wyjścia nie ma. Nie, dupa. Najsilniejszą kartę. Tego nie mogę zagrać. A, kurwa. Bo jakbym nią zagrał, to w tym momencie nie niszczę jemu kart, tylko <laughs> niszczę sam swoją kartę, którą wyrzucam. No i w tym momencie muszę spasować. Ale wygrywam! Dobrze, że mnie w ostatnim momencie tknęło, żeby tej karty nie zagrywać. I...
Gratuluję. Wygrał lepszy, na dodatek grając najlepszą frakcją.
No problem.
Dziękuję za grę.
Chuja tam wygrał Skellige. Ale spokojnie. Turniej się jeszcze nie skończył. Teraz moja kolej.
Tak jak się umawialiśmy, niech nasz spór rozstrzygnie się tu i teraz.
Przed nami ostateczne rozstrzygnięcie. Geralt z Rivii, grający frakcją Skellige, zmierzy się z Jakim Rafibergiem, grającym...
Frakcją Scoia'tael.
A, luz.
A zatem niech wygra lepszy.
Luzik. Opierdolę go po raz wtóry.
Wizyta Wiedźmina.
Pararara. Po prostu, kochani, ja już, e, że się tak wyrażę, tego questa zrobiłem sobie. Robię go jeszcze raz, żeby wam pokazać, jak pięknie można grać e, talią z Skellige, jak ładnie można sobie wygrywać i jak to zdobyłem trofeum grając w Gwinta. Po prostu chcę to, chcę to uwiecznić, o, w ten sposób, w tym filmiku, jak zdobyłem wszystkie trofea. Czekajcie, co tu możemy sobie podmienić? Olafa mamy. To sobie podmienimy. Hmm, no dobra. Zobaczymy, co nam to da. Olaf na przynętę. A Wallachem sobie przygramy. I co nam wpadło? Nawet, nawet. Już pas? O ty Franco. Tak szybko? Czekajcie, bo mnie zaskoczył skurczybyk. Może bym Olafa ściągnął i przydupił Ciri. Co wy na to? No ba. Chociaż nie, bo Olafa będę mógł wyciągnąć tymi kartami.
Tak to zrobię. Tum, tum, tum. I jedziemy z koksem. Niech się pomęczy teraz trochę. O! No to masz. No problem, proszę bardzo. Mam tu coś takiego na takie rzeczy. Tu, tu. Też jakimś mi tutaj wyskoczył. Mhm. A, przypasuje. No i co mi tu zagrasz? O, i jeszcze musi coś wyciągnąć. No i o to chodziło. Mrozikiem. No problem. Mistrzostwo świata. To Talia Skellige to jest Mistrzostwo świata. I teraz popatrzcie, mam siedem kart, on ma trzy karty. Mało tego, cyk, proszę bardzo. <laughs> Zdolność Talii Skellige. <laughs> O mój, a, o, no ja cię, ja cię, no jakże mi przykro. Jak mogła mi to zrobić? Ta pani tutaj. Czekaj, wyciągamy go z powrotem. No ba. I czym ty jeszcze mi tu... <gasps> Aha, to jest pożoga, która niszczy wszystkie karty z tej, z tego rzędu. No, no, no. A my se tu czymś takim wyskoczymy. Proszę bardzo. I co ty mi tu pokażesz, koleżko? Co ty mi tu pokażesz jeszcze? I my sobie tu jeszcze zrobimy to w ten sposób. Po prostu trzeba go zmiażdżyć. No i pięknie. I to jest tak zwana miazga. Uwielbiam tą miazgę. A co mi tam? Jak miażdżyć, to miażdżyć. Proszę bardzo. I gdzieś jest, chłopczyku?
Dzięki za grę.
He, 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 he. He, he.
Najbardziej mnie boli to, że wygrało pierdolone Skellige. Ale mówi się, gratuluję.
No problem. I tak, a to w ten sposób, kochani, wygrałem sobie turniej.
Chodźcie, chłopcy, idziemy się najebać.
I dostałem, dostałem trofeum.
Wykluczone. To ja zapraszam wszystkich. Premiera nowej frakcji to powód do hucznego świętowania. A jeżeli ktoś ma ochotę na towarzyskie partyjki Gwinta, to nie widzę przeszkód.
A zaraz wam jeszcze pokażę. O, jeszcze sobie to Gwinta, no faktycznie, Gwinta sobie tu jeszcze mogę popykać. Przedtem nie grałem.
Dziękuję za wszystko, Wiedźminie.
Może sobie teraz jeszcze popykam.
Nie ma za co, stary. Talia jest w dupę.
Nie ma za co. Dobrze się bawiłem.
Okazałeś się prawdziwym mistrzem gwinta. Oto nagroda główna.
Bijmy brawo wszyscy. <laughs> No. Dawać. <laughs> Pięknie wygląda na, mo- na półeczce w mojej posiadłości.
Wielkie dzięki, hrabio.
Jeszcze raz dziękuję, że zechciałeś wziąć udział w tym turnieju. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy.
Kto wie.
Oczywiście, że się spotkamy.
Bywaj.
Wcześniej czy później. No. I moi kochani, teraz wam jeszcze pokażę, bo to jest najlepsze w tym wszystkim. Proszę bardzo. Wchodzimy sobie w opcję, w rozgrywkę. Poziom trudności gwinta trudny. Jest się czym pochwalić, jest. Dziękuję, dziękuję. Nie musicie bić braw. Po prostu na poziomie trudnym koszę ich wszystkich równiuteńko. Dobra. No to to było tak, to było pierwsze trofeum, które sobie zdobyłem.
Nawet tak bajkowe księstwo jak to są, ma swoje
A jeszcze wam pokażę, pokażę, jak zdobyłem dwa pozostałe trofea. No dobra, moi drodzy, jestem na miejscu. Teraz pobawimy się troszeczkę e, pięściami. Pokażę wam, jak sobie zdobyłem trofeum pięś, e, pięściarskie. Dobrze mówię? Chyba tak. Zadanie się zwie turniej pięściarski. No to pokażę właśnie wam, jak wygrałem turniej pięściarski i zdobyłem trofeum. O, o to chodzi. Dobra, zacznijmy, zacznijmy tą potyczkę pięściarską.
Chciał?
Nie wykluczam.
<laughs>
Żebyś ty się, chłopie, zaraz srogo nie zdziwił. Tu się, uważasz, wiesz, liczy intelekt, a nie sama siła.
Intelekt. Tak jest.
Szczota to nie jest zwykły zawodnik.
No to wam pokażę, jak rozpierdoliłem szczotę. Że aż mu się przykro zrobiło.
Dobra, zaczynajmy.
Kasa jest nieistotna. <laughs> No to zaczynamy.
Aha, już trzęsiesz portkami jak wierzba liściami.
<laughs>
Mieliśmy się bić zgodnie z zasadami.
Tak? Co ci powiem, to ci powiem. Ale jedno to ci na pewno powiem, że nie przegadasz mnie, psie.
No i zaczynamy. Zaczynamy pojedynek pięściarski. <laughs> Okej.
Masz słabe zaczepki, każdy to wie. Nie marnujmy czasu. Bijesz się czy nie?
Bije się czy nie? <laughs>
Na bitkę nie powiem, przyjdzie jeszcze pora. Tymczasem z ciebie, siwy, wyłazi obora.
O, przyrypał mi. To będzie dobre.
Twoja gęba ma kolor pomidora. Na twoim miejscu szukałbym znachora.
Poszukam, poszukam, nie ma wątpliwości, bo będzie znachor musiał poskładać ci kości.
<laughs> Czekajcie, teraz to.
Lepiej nie wywołuj mojej złości, bo jak skończymy, będziesz skamlał litości.
No, tam zara litości. Ten, no, no chyba ty. No, muszę przyznać, umiesz człowiekowi ładnie wygarnąć. Wygrałeś.
Nie będziemy walczyć?
A po co? Przecie mówię, że wygrałeś.
A normalnie, kurwa, rozjebało mnie to, uwierzcie.
Zwycięski! Pokonał Szczotę jego własną bronią!
<laughs> Normalnie mnie to rozwaliło.
Przegadałeś mnie. Ale tylko dlatego, że jestem dzisiaj nie w formie. Inaczej bym cię zmiażdżył.
<laughs> O, okej.
Ta, jasne.
Dobra, jeszcze, jeszcze uwaga, teraz.
Teraz został ci tylko jeden przeciwnik.
Tak.
Tajemniczy rycerz Cicha Moc. Sławny w całym księstwie, chociaż nikt nie zna jego twarzy ani imienia. Znajdziesz go w górnym mieście, niedaleko zaułka Szalbierzy.
No dobra, no to lecimy na miejsce i będziemy napierdalać się z cichą mocą.
Żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce.
<laughs>
Nie bój, tutaj jest takie powietrze, że nigdy nie ma kapować cichą mocą.
No, jestem na miejscu. Szukamy sobie, yy, szukamy sobie bookmachera. Czekajcie, gdzieś tu musi być.
Chuj z tym wszystkim.
Tu są. Dobra, tu są.
To jak, Wiedźminie? Zmierzysz się z cichą mocą?
No raczej. Dawaj gościa. Oklepię mu machę.
Wyzywam cię na pojedynek.
Mhm.
<laughs> Co to kurwa jest za maska?
Szlachetne panie i panowie, za chwilę rozpocznie się walka.
Może też sobie ubiorę. Czekajcie, czekajcie, będę mógł maskę ubrać. Nie próbowałem. Uwaga. A, nie da się. Szkoda, że się nie da. <laughs> Mogłem wcześniej sobie ubrać też maskę. Chodź mała. Eee, ja, bo oczywiście nie wiem, czy się kapnęliście, czy nie. Trudno się nie jest kapnąć. A, dostałem. Ale mnie leje. Tak. A. Dobra. Jeszcze mi tu pierdol spuści. <laughs> Uwaga. <laughs> I popatrzcie teraz,
Panie i panowie! Wiedźmin pokonał w pojedynku nieustraszoną cichą moc!
z kim się puczyłem.
Co to była za walka!
Z kim się puczyłem, zwróćcie uwagę.
Rycerz jest wolny od ślubu i może teraz pokazać twarz.
Mocny masz cios.
Tada!
Gratuluję.
<laughs> Kurwa, z kobietą.
Dzięki.
Z kobietą się tak poczułem.
Chcesz coś jeszcze dodać? Coś o tym, że jestem kobietą?
A raczej nie.
A po co miałbym dodawać? Przecież mamy trzynasty wiek. Nikogo nie dziwią już nawet kobiety handlarki.
Trzynasty wiek.
Nie będziesz mówił, że z babą walka to nie honor?
Tak mówią tylko ci, którzy boją się przegrać z kobietą.
Tą walką zasłużyłeś sobie na prawo do zmierzenia się z samym mistrzem, Wiedźminie. Wycofać się teraz to byłby wielki dyshonor. Na pewno znajdziesz go w dokach.
No to lecimy do doków spotkać się z mistrzem i po raz kolejny zostanę mistrzem mistrzów, tak? No raczej, no innej opcji nie ma.
Nic się nie bój, tutaj jest takie powietrze.
Doki. Dobra, widzimy się. Okej, no to jestem na miejscu, znalazłem mistrza. Jak widzimy, pijany mistrz. To będzie ciekawe.
To tutaj znajdę pięściarza zwanego mistrzem?
To jest naprawdę ciekawe, wierzcie mi.
Mistrz, maestro, niepokonany, różnie go ludzie wołają. Ty jesteś ten wiedźmin, który powalił trójkę czempionów?
No ba.
Tak, przyszedłem walczyć z mistrzem. Ale on jest pijany.
Mistrz używa alkoholu, żeby przełamać nieśmiałość. To bardzo delikatny człowiek. Na trzeźwo nie mógłby nikogo uderzyć.
<laughs>
Bić się na trzeźwo to jak tańczysz bez muzyki.
Dajesz.
Tak, wyzywam cię.
Zaraz, zaraz. Ja mam swoje zasady. Nie żygam tam, gdzie jem i nie biję się z tymi, co nie chlają.
<laughs> To jest dobre.
Czyli co?
No jak co, Geralt? Siadaj i chlejemy.
Czyli pijesz, bracie, albo wypierdalasz.
<laughs> No raczej, że piję. A chuj tam z kasą.
No dobra.
Kasa to nie jest ważne.
Panowie, mistrz będzie się bił!
Lejemy się. Chlejemy.
Wreszcie!
Uwaga. I teraz pijany mistrz. <laughs> Geralt, i co? Najebałeś już?
Możemy zaczynać.
<laughs> Okej, uwaga. <laughs> To jest w dupę.
Jak się sieknę, to ci jebnę.
E, kurwa, pijany mistrz jest dobry. <laughs> Uwaga.
A coś mi tu selnie zaripostował.
A, no, dostałem czachę.
Jak się sieknę, to ci jebnę.
<laughs> Jak mnie trafisz. <laughs> Jak mnie łoi, kurwa, ja nie wytrzymam. Nie ma hi, hi, hi.
A coś mi tu selnie zaripostował.
A, znowu mi przy... Jak mnie łoi! <laughs>
Się sieknę, to ci jebnę.
Ja pierdolę, zaraz mnie rozłoży. Dobrze, że mam, kurwa, rozwinięty trans bojowy.
A coś mi tu selnie zaripostował.
I mam zajebistą regenerację życia, jak mam full wytrzymałość.
Jak się sieknę, to ci jebnę.
Ja, ja, pijany mistrz. Kurwa, dobry jest skubaniec. Ach. Geralt jest szybki, ale jest nadupiony i nie może se trafić.
A coś mi tu selnie zaripostował.
I uwaga. I... A, dostał w tubę, ale dostał.
Jak się sieknę, to ci jebnę.
Ach. Dobra, cofka. I... Lej, Geralt. Dobra, szybkimi go wykończymy. Co?
A coś mi tu selnie zaripostował.
Cios unik, cios unik.
Jak się sieknę, to ci jebnę.
Cios unik. O, fuck mi dostałem. Zamotałem się. Jak mi zadupił. Nadziałem się pięknie.
A coś mi tu selnie zaripostował.
Znowu. Jest. Ach.
Jak się sieknę, to ci jebnę.
To jest moje drugie życie. Nie, trzecie. <laughs> Geralt, przyspieszenia dostałeś, widzę. Ja pierdolę, zajebał mi. A, kurwa, no. Dobra, okej.
Poszli. Pobiłeś mnie. To się nie zdarzyło od lat. Twoje umiejętności są chwalebne.
Dzięki.
Aż się muszę napić tego wszystkiego. Dobra walka. Normalnie powiem ci, właściwie to dobrze, żeś mnie pokonał. Teraz będę miał więcej czasu na imprezy.
<laughs>
Wiedźmin Geralt został nowym mistrzem pięściarskim! Brawa!
Zapomniał dodać, że zdobyłem tytuł pijanego mistrza.
Oto twoje trofeum.
I tak właśnie się zdobyła, zdobywa trofeum pięściarskie.
Jak się nie napiję, to się nie pożyje.
No. I jeszcze, o, jeszcze, jeszcze jestem nadupiony. Patrzcie się, ile krwi. A, ładnie żeśmy tu bruzgali. Jeszcze zostało mi tylko trofeum do zdobycia z turnieju rycerskiego. No dobra.